Cześć, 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 z tej strony Kosiarz. Dzisiaj gramy w Dying Light The Following. Um, um, mówiłem, że przejdę ten parkour, ponieważ um, nie będę was tym zanudzał, ponieważ macie już ten odcinek. Um, zobaczyłem film, widziałem, że słaba jest jakość głosu i mam nadzieję, że po prostu to się naprawi. Na pewno sobie kupię lepszy mikrofon. Na razie będzie tak, ale mam nadzieję, że to się szybko poprawi.
Ale jak długo?
A jak widzicie, wziąłem od kwatermistrza rzeczy, więc idziemy na dół.
Wychodzisz na miesiąc, co?
Idzie... Nie, nie wychodzimy.
Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Ale gra jest cicho. Poczekajcie chwilę. Jest tak cicho, że...
Dobra, nobie. Doktor Ziri już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe.
Dzisiaj ze mną nagrywa Sara, mój piesek.
Nazywam się Crane. Zagryźlaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie.
Śpi sobie.
I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga cię.
O. Widzę, że bardzo ładne słowa. Pod L jeden kopię, pod L jeden skaczę. O, o. dziewiętnaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery. No to ta pałka jest najlepsza. O, oczywiście w tej grze jest jednym elementem, to jest eksploracja. Jak widzicie, mm, gra jest otwarta. Mi się chyba coś przywidziało, albo tam coś jechało, ale tylko w The Following można jechać autem. Więc najpewniej mi się coś przewidziało. E, nie, odstaw to. Jeszcze hałasu narobimy. No, tam wskakuj. Zanim tam pójdziemy, chciałbym tutaj troszkę poszperać, pozbierać. Jak kto woli. Tu mamy coś, tu nie mamy. Tam może jeszcze coś ciekawego. I, a nie, to jednak nie jest ten dach, o którym ja myślałem. Mm, dobra. Chyba schodzimy. Jak na to zeskoczymy, to nam się nic nie stanie. O! Jak to się rozwali, to przyciągnie niefajnych zombie. Ale nie chcemy. Jeszcze można na auta skakać. Patrzcie. Yy, o. Nic mi się nie stało. Myślę, że... Eh. O! Doskoczyłem? Chyba tak. O, tu już tak trochę słabiej doskoczyłem. Ale jest dobrze. Dostajemy się tu.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
Bezpieczna strefa w ogóle. Dajcie karabin.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Eee, miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się G R E.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena? Tak. Chyba tak. E, gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
No dobra, porozmawialiśmy z nim. Co teraz zrobimy?
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Zaraz się zobaczy.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę.
Heh.
Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę. Spike?
Z nim.
Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał.
Dostaliśmy poziom.
Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z G R E wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa. A bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. E, Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę.
No to słabo.
Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Okej. Okej. Aby zmienić mroczmy. A. I pewnie R jeden się rzuca. A nie, L jeden. Strona. No tak, dobra, to wiemy. Znaczy ja wiem. Wy pewnie też. Mm. Ha. No dobra, i chyba idziemy, tak? Bo nie mamy co innego zrobić. Więc idziemy. Idu, idu, idu. Musimy yy, jak najwięcej skakać, żeby nas zombie nie dopadło, ale też musimy bardzo dużo eksplorować. Na początku przynajmniej. Ciu! Sorki. I tak, dostaliśmy umiejętność pierwszą. No. Ym, są tu trzy poziomy, cztery, ale legendy to potem. Ym, to jest poziom przetrwania. Tu są takie... No do przetrwania, tak? Jak sama nazwa wskazuje. Yy, yy, przetrwanie dla początkujących. Yy, czyli mogę wytwarzać takie podstawowe rzeczy jak na przykład petardy, wytrychy, gwiazdki do rzucania i koktajle Mołotowa. Zróbmy sobie gwiazdki do rzucania, bo o ile wiem, one są koks. I jakiś wytrych sobie zrobimy. I teraz zrobimy to, nie to. O, i gwiazdki. I teraz...
Najpierw podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Okej. Okay. Włączyliśmy. Mm, zaświeciło się tutaj.
Ech, jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
O kurde, za dużo ich.
Zajmę się tym.
Ja mam... O! Tym! Widzicie, jak dobre to jest? Są te shurikeny? Na hita ich zbierają. Dobra, spadniemy sobie, przeszu- przeszukamy. Co? Okej. Poczekajcie chwilę. Niestety nasz gość musiał opuścić nas, nas niestety, więc wracamy. O ile widzę, to tutaj nas chyba coś gryzie. O kurde. Dosłownie gryzie. Nie jest tak łatwo. Ale nie wiem dlaczego, ale sprzedaliśmy mu taki łomot. Znaczy, no, dziwne to było. Znaczy, potem jest takie coś, że w ogóle jak mnie ugryzie, to ja tak szybko się uwalniam i ich niszczę. Um, postarajmy się. O, się postarałem. Trafion. I tego załatwimy o tak. Na razie mam najbardziej podstawowe. O! W kolce się wbił, dobrze. Trzeba wykorzystywać otoczenie. Przeszukajmy. Ale żem przeszukał. Wejdźmy. Tutaj. Hop. O, tam jest coś ciekawego. O. Dobra, wejdź. Części metalowe. Ostrze. Sznurek. Jak coś kolekcjonerskiego. Oj, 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 oj. Ja z wami się bawić nie chcę. Trzeci? Nie. I bum! Nie macie. O kurde. <laughs> No nieźle. Dobra. Kolejny. Um, nie, nie mam jak go przeskoczyć, bo nie mam jeszcze. Rzucić bronią też nie mogę, ale dajesz go. Dajesz. Pięknie. Widzę, że na trzy hity to może ta rurka nie aż, ta, nie aż taka zła. Części i ostrze. I nie wiem, czy mi się zdawało, czy nie zdawało, że słyszałem zombie. Hem, pyszności ktoś tutaj jadł. Mm. Boję się, ponieważ jakby nie mam żadnej dobrej broni. Jak mi coś napadnie nagle, będzie słabo, bardzo słabo. A nie chcemy, żeby coś napadło mnie.
Aha, okej. Nie wiem, czy to był jakiś granat, czy co. W tej grze są granaty, ale chyba takie rozsadzające. Tak, są, są, są. Nie wiem, czy za misję, czy za punkty. Za punkty na pewno są zamrażające i T P. No, zamrażanie w tej grze po prostu jest kozak. Muszę to wam powiedzieć. To jest ich od groma. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Znaczy, nie, nie, ja, jak, jak ich zabić, to na pewno nie. <laughs> Bo zabić to ja ich nie zabiję. Idziemy tam.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
O. Zarażeni. Mi się to nie podoba, od razu mówię. Weźmiemy tylko te rzeczy. Nie mam już... A, mam tylko petardy. Weźmy go tak. Zdzielmy. W sumie to ją. Ty, nie bij. Pięknie. Broń nam się popsuła i teraz musimy ją naprawić trójkątem, trójkątem. Dobra, zakradniemy się. Uchcia, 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 uchcia. O, dobijmy go. O, i pięknie, punkt umiejętności. Zaraz do niego pójdę. O, okej. Okay. Ogłuszenie. A, że jest tam jakaś szansa, że go ogłuszę. Chudzia! O kurde, ale poza.
Szlag, obawiam się, że dla niego już za późno. Załatwione.
Nikt nic nie wie o jodze.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek.
O kurde, ale dobrą broń dostaliśmy.
Tylko wtedy to
Przepraszam, że przerwałem, ale dostaliśmy mega dobrą broń.
bezpieczne w nocy.
Patrzcie, tu ma dwadzieścia cztery obrażeń, tu ma czterdzieści obrażeń. To się nazywa. Co mamy zrobić? Zasilanie. Okej.
Cholera.
Tu coś jest.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Ech, już prawie. Daj mi chwilę.
Okej. Aha. O, tam coś jest. W ogóle ten klucz? No nie powiedziałbym, żeby był mocniejszy w realności od tej rurki. Chociaż kto wie, ja się nie znam. To jest mocniejsze. Sznurek i to. Mamy się spotkać z G R E.
Wchodzimy jak najwięcej eksplorując, bo to jest najważniejsze do tej pory. O, i tutaj mamy yy, otwieranie zamków. Otwórzmy więc. O, wpadło. To jest chyba normalny poziom otwierania. Są trudne, gdzie są na przykład przy radiowozach. Brakuje nam miejsca w ekwipunku. I tu jest coś takiego jak rozmontuj. I dostajemy część, a te części są nam do na przykład robienia różnych rzeczy i do naprawiania broni. W, w dolnym rogu macie tam części i naprawy. Ten młoteczek to ile można naprawić, a te zębatki to ile mamy części. O, i widzicie, nam się powiększyło teraz pięć. Kolejny ten do otwierania. Pięknie. Ja już trochę jestem mistrzem w tym otwieraniu. Brak miejsca w ekwipunku. Rozmontujemy coś. Eee, o! Ulepszenie. Możemy coś ulepszyć. Oczywiście ja nie chcę ulepszać, ale mamy coś takiego jak ulepszenia. Krzyżowiec. I tutaj macie na prawo pokazane wszystkie, co dodaję, ale ja nic nie chcę ulepszać. Chciałbym tylko rozmontować. I tu wyszło. Mhm. Wchodzimy na górę. Um, jak ja przeszłem, to nie mam pojęcia.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
No dobra.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc.
Mamy...
Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na swojej mapie. I Crane. Dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Chyba widzę dwa samochody.
Jasne. Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Okej. O, by mnie walnął. O, o kurde. Oj, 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 oj. Dokopiemy go. A jak? Niech ma. Chyba głowę mu rozwaliliśmy. A tam kabel zasilający. Chyba go trochę za mocno wkopałem. Sznurek i kawa. I możemy zrobić haratacza. Haratacz jest bardzo potężną bronią. O kur... Dobra, do tego zróbmy. Aha. Yy, nie. Tak. Tak, tak. To. Patelnia, nie. Gwiazdki. Gwiazdki. Koktajl. Apteczka. Myślę, że to nam starczy. Petardy. Myślę, że wiecie co zrobimy? Um, tu jest takie ich zbiorowisko i mam pomysł, mam świetny pomysł. Rzucimy tą petardę, weźmiemy koktajl i rzucimy koktajl Mołotowa. I niech się palą. Niech się palą. Widzę, że zaraz będę miał poziom. Więc sobie skoczę raz i drugi. I skoczę jeszcze raz. I mam poziom. Zwinności. Uniki. Czyli możemy coś takiego zrobić. O, bym spadł. I przy okazji sobie otworzymy. Oczywiście wytrychy nam się mogą złapać. <laughs> Właśnie. Pięknie. Co my mamy w tej skrzynce? Klucz do rur i kabel. Ciekawe dosyć rzeczy. Skoczyłbym na to auto i bym dał tam fajerwerkę. A, oni nie mogą tam przejść, to tam fajerwerkę.
No, idźcie, idźcie. Bo mi tych petard zabraknie. Jedna spadła, aha, okej. No idźcie tam. Czemu nie idziecie? Dobra, to tam. Użyj. O kurde. Użyj.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet uda.
Unik.
Niedaleko masz kolejną pułapkę.
Bierzemy.
I może już ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Wchodzimy.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Aha. Części metalowej tasiemka. Szkoda, że nie szara taśma. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi. Tutaj chyba gołębie są, o ile się nie mylę. Znaczy, no nie ma ich, ale rozumiecie. Hejdzia. Tutaj mamy cukiereczki. W ogóle widzieliście, jak on zjadł cukierki? Czy ktoś takie cukierki, powiedzcie mi? O, to tak jakby gryzł te cukierki. A przecież cukierki to są małe, nie gryzie się ich. Znaczy, no nie wiem, czasem się gryzie, ale... No, jakby... Okej, nie będę wnikał. Ała. O, właśnie dali tą informację, którą ja już wam powiedziałem. Okej. Okej. O, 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 nie, nie, nie z tej strony. O, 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 nie z tej strony. Z tej, nie, nie z tej. Nie, musimy wejść.
Imponujące ustrojstwo.
O kurde.
Trzy razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
O kurde. Bo nie chcę mieć kłopotów. A tu jest zombiaszek. O! Ogłuszyłem go. Szkoda, że go zabiłem jednocześnie. W sumie to dobrze. Myślę, że jak skończymy tą misję, to też zakończymy. I kolejny klucz, ale go nie weźmiemy, bo nie mamy miejsca w ekwipunku.
I wiecie co? Nie wiem, czy nawet tutaj nie zakończyć. I tą misję sobie skończymy kiedy indziej. Ponieważ jakby nie chcę też tych filmów za długich robić. Nie wiem, jakie one są teraz. Yy, długie. Ym, mam nadzieję, że seria Dying Light wam się spodoba. Mam taką dużą nadzieję. Myślę, że tutaj możemy zakończyć właśnie w tym miejscu, przy tych pięknych widoczkach. Więc na razie z tej strony Kosiarz.